Schlesier, Ehrenmal albo Totenburg to dzisiejszy cel naszej wyprawy, czyli świątynia Hitlera w Wałbrzychu. Zapraszamy. Budowla powstała w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego jako monument, który miał na celu upamiętnienie śmierci ponad stu siedemdziesięciu tysięcy Ślązaków, dwudziestu pięciu członków N S D A P, a także różnych ofiar wypadków w kopalniach, których w Wałbrzychu jest w sumie dosyć dużo. Całość była tylko jedynie przykrywką, którą używali nazi-, używały nazistowskie Niemcy, aby z tego miejsca zacząć swoją propagandę nazistowską, a także w późniejszym okresie, aby robić tutaj pewne tajemnicze rytuały. W centralnej części dziedzińca znajdowała się metalowa kolumna, która na szczycie była zdobiona dębowymi liśćmi, które w kulturze germańskiej są symbolem zwycięstwa. Na jej szczycie z kolei miał znajdować się wieczny ogień, który miał nigdy nie zgasnąć. Ogólnie naziści bardzo lubili a wszystkie motywy, symbole związane ze starożytnością, czy to starożytność um, egipska, czy grecka. Dlatego też ściany, ale także wszelkie symbole, ozdoby są właśnie jak najbardziej wzorowane na starożytnej architekturze. Same, same kamienie są ciosane w bardzo toporny sposób. Fasady, sklepienia, wszystko to ma właśnie przypominać i wprowadzać w atmosferę tajemniczości, rytuałów, jednej wielkiej po prostu niewiadomej.
Tutaj znaleźliśmy prawdopodobnie kapliczkę, do której wyznawcy Adolfa Hitlera przychodzili oddawać swoje modły. Mamy tu zachowany jakiś relikt, na którym jest widoczne drzewo. Możliwe, że jest to drzewo Yggdrasil lub coś innego. Tutaj mamy przejście do pomieszczenia, na ścianie którego jest wyryty statek wikingów. Wikingowie również są ważną częścią kultury nazistów, ponieważ w ideologii trzeciej Rzeszy wikingowie to protoplaści Aryjczyków, rasy aryjskiej, która jest tak niesamowicie ważna w ich kulturze, kiedy, jak w naszych innych odcinkach o szpitalach omawialiśmy, gdzie kobiety były zmuszane do rozrodu, aby przyszli potomkowie Niemiec mieli jak najczystszą krew.
Będziemy teraz chodzili do podziemi tego całego kompleksu. Według naszych danych tutaj po prostu będzie tunel, który się ciągnie na około całej tej budowli, tudzież pod nią po prostu. Zobaczymy, jakie to jest duże i jakie to, jakie to jest pojemności, czy będziemy tam coś ciekawego widzieli. Przekonajmy się. Zapraszamy.
No, hopca, hopca. Hopca do dziury.
Tak, zawsze ja. Okej, jestem. Na chwilę obecną tutaj nie ma jakichś fascynujących rzeczy.
A ta dziura?
Trzymaj plecak.
Obrócimy się, ale wejdziemy. Ja byłem przygotowany na takie rzeczy.
Ja nie.
Nie pierdź.
<laughs> Trzymaj na chwilę. Muszę na małe... No. Trzeba iść na, na kutaka, czy jak?
Normalnie się już stoi później.
Czekaj. Nagrywasz? Tak. Telefon tak to wyświetli, powiem.
Uważaj na głowę.
O, tu jest fajnie ciemno. Nic nawet na latarce nie widać. O, już mi trochę tak. Ej, tu rozwidzenie tu jeszcze.
Dobra, dobra, idź. Trochę się dymią, więc uważaj.
Chyba samo.
Tam, o, właśnie, powiedz, tam warto iść.
Nie, tu nic nie ma.
Kurczę, bo...
O, i wdechłem wodę. A tam jest wyjście.
No, wiesz, zrobimy tak kółko, tym, że tutaj są właśnie jeszcze jakieś inne wejścia do jakichś pomieszczeń. Oj, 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 oj.
Ten kamień masz wolny.
Tak, ale ten mam, pod stopą mam dybiący się strasznie.
To zmień go.
Kurczę, blady.
Uj. O kurde. O.
Dobra, ja jestem bezpieczny.
Ja obserwuję sobie co jest pod wodą, bo to może być coś ciekawego.
Nic nie ma.
Szczerze, znaczy wiesz, już tyle lat po wojnie i biorąc pod uwagę, ile śmieci tutaj jest.
To jest jakiś na przykład symbol, jakiś materiał, na którym jest symbol, ale,
Właśnie.
Ale symbol jaki?
ale no nie wiem, bo jest już bardzo zdewastowany.
A jesteś w stanie wziąć jakiś kawałek kijka, czegokolwiek i go poszturchać, żeby zobaczyć, co to jest?
Nie.
Ej, panowie, mam tu
Ja też. Illuminati. Ty co masz? O.
Panowie, dziupla dwa zero. Nie jest jakaś okazała, ale ktoś tu chyba ewidentnie amatorsko próbuje odnaleźć ukryty skarb albo coś w tym stylu.
Jakby tu jeszcze coś było, nie?
Wiesz, no, szczerze to masz szansę pół na pół, albo coś tu schowali naziści, albo nie.
O kurde.
O, no, to jest o wiele mniejsze niż myślałem.
A się nie chodzi nawet. Ty, wiesz co?
Znaczy wiesz, tak możemy zerknąć.
Wiesz co? Tam jest nasze wyjście.
Co się?
Nie tam, tylko tam jest nasze wyjście.
Na szczęście nie jakieś wielkie te ilości.
O.
Dobra, uwaga, jak chodzimy.
Lex duodecim tabularum. Nie wiem, czy to jest oryginalny napis, czy został już później, później napisany przez kogoś.
Opalone ogniem ściany zabierają dość dużo światła, przez co
To jest kolejne, widzieliście to czy nie?
obraz
Wiesz, myślę, że najwięcej światła zabierają ściany po prostu, <laughs> które go nie przepuszczają z zewnątrz.
pokazuje znacznie mniej. Tak, ale ciemny kolor.
No, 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 rozumiem, rozumiem. Światło z latarek jest pochłaniane po prostu.
To nie jest dookoła, tylko to jest w jedną stronę. Taki półłuk.
Nie, a dookoła to jest. To jest tak jak miałeś u góry pod sklepieniami ten tak jakby korytarz, to tu masz dosłownie to samo, tylko że pod ziemią.
O,
Dziura. Wymiana ścieki.
taka dziura.
Subicula locula.
Cubicula loculla. Nie mam żadnego pojęcia, to jest łacina to już jest.
Jest na tym. No. Już Hitler nie był, nie lubił Żydów.
Łaciną się pasjonowali, bo to też jest, wiesz, język antyczny i tak jak z całym innym antykiem, czy to starożytny właśnie, starożytna Grecja, czy starożytny Egipt. Bardzo lubili takie rzeczy. Dlatego łacińskich sentencji to tutaj będzie na pęczki. Czyli aż trzy póki co.
Może być zasypane te części drugiej, nie? To jest otwarte.
Zobaczymy.
Otwarte. O, trochę trzeba się to wyglądać trochę.
Lecimy?
Lecimy. A to ja można chyba wyjść, mi się wydaje.
To jest wyżej niż tamto, to prawda, tylko tu masz te druty i ten lód. Zobaczymy po... Czy masz odblaski na ramionach, czy mi się wydaje?
Ja?
Nie, Adrian.
Nie.
To plecak, dobra. Na ramionczku tego masz. Nie, ale tak sobie myślę, że te łacińskie sentencje zostały napisane już ten, o wiele później niż w oryginalnym okresie powstania. Czy w, czy w oryginalnym okresie działania. O.
Nie. O tak, tu jest wyjście, okej. Byliśmy jednak.
Ale fajnie to wygląda.
No. O, a.
Już drugi raz coś mi się tutaj świeciło, kurde, tak patrzyłem. Gdzieś coś pod sufitem.
W wodach może.
Nie, nie, coś, chociaż w sumie, wiesz, odblask jakiś albo coś.
No.
To nie ma jakiejś kratki? Nie.
Tu jest na pewno
Ale?
rej, rej.
Co to jest? Aha. Trzymaj.
Wszedłem.
Jestem z ciebie dumny. O, trochę się, się upaćkałem w błocie.
Nie tylko ty. <clears throat> Na samą górę, stanie się pociągnie później.
Trzymam się trochę. A, czekaj, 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 muszę najpierw...
Ja sam wszedłem bez niczyjej pomocy, dasz radę.
Moc.
Jeżeli ja mam, wiesz, balansuję własnym ciałem, to ja wiem, gdzie jestem, a jak ty mi zmieniasz balans... <laughs> Dzięki.
I tak oto kończy się nasza przygoda po Totenburgu, tajemniczej świątyni Hitlera.
Ogólnie miejsce bardzo bogate historycznie, a amatorom urbexu od razu powiem, że tak naprawdę wszystko da się tutaj zobaczyć w piętnaście minut, dlatego to jest bardziej bogactwo wyobraźni i historii niż dla samej uciechy oka tak naprawdę. Ale ogólnie miejsce warte zobaczenia, warte przeczytania, co tutaj się działo i z czym było to miejsce związane.
No to do zobaczenia w następnym odcinku.